Ona ma prawdziwy potencjał, Fernande. Musisz zrozumieć, to tylko praktyczne planowanie finansowe. Słowa mojej matki zawisły w powietrzu naszej skromnej jadalni, każda sylaba była kolejną cegłą w murze budowanym między nami. Wpatrywałam się w list akceptacyjny Uniwersytetu Stanforda w moich drżących dłoniach. Osiągnięcie, które powinno być świętowane, zamiast tego stało się jednym z najbardziej bolesnych momentów moich 18 lat. Dostałam stypendium, które pokrywa połowę czesnego, powiedziałam, walcząc o to, by mój głos był spokojny. A moje oceny są lepsze niż Kamili, kiedy płaciłeś za jej studia na UCLA. Ojciec westchnął, nie patrząc mi w oczy. Nie chodzi tylko o oceny, Micha. Kamila studiuje medycynę, to gwarantowana kariera. Informatyka jest, cóż, niestabilna. Co się stanie, gdy wszystkie miejsca pracy w branży technicznej przeniosą się za granicę? Mówią o tym od 20 lat, tato. Tymczasem branża wciąż się rozwija. Matka sięgnęła przez stół, by poklepać mnie po dłoni. Jej współczucie było wyraźnie udawane. Nie mówimy, żeby nie iść na studia. W Sacramento jest college społeczny. Po 2 latach możesz przenieść się do college'u stanowego. To rozsądna ścieżka dla kogoś z twoimi predyspozycjami. Moich predyspozycji. Jakby moje 4.0 GPA, wygrane konkursy kodowania i doskonały wynik z matematyki SAT były w jakiś sposób mniejszymi osiągnięciami niż średnia B+ mojej siostry i jej determinacja, by zostać lekarzem, tak jak nasz ojciec. Nie możemy myśleć o sobie finansowo, gdy edukacja twojej siostry jest już tak droga, dodał mój ojciec, a jego ton sugerował, że dyskusja dobiegła końca. To nie byłoby w porządku wobec rodziny. Rodziny. Zawsze rodzina. Z wyjątkiem moich marzeń. O moją przyszłość. Wtedy nagle zostałem w jakiś sposób oddzielony. Inwestycja uznana za zbyt ryzykowną. Nazywam się Fernande Reyes i w wieku 18 lat odkryłam, gdzie jest moje miejsce w rodzinnej hierarchii potencjału. Drugie miejsce. Rezerwowe dziecko. Praktyczne, które oczekiwało, że zadowoli się mniej. To, czego chciałam, było proste. Takich samych możliwości, jakie otrzymała moja siostra. Szansy, by uczęszczać na najlepszy uniwersytet bez przemęczania się. Wsparcia dwóch osób, które powinny wierzyć we mnie bezwarunkowo. To, co stanęło mi na drodze, było równie proste. Niezachwiane przekonanie moich rodziców, że aspiracje medyczne mojej siostry automatycznie przewyższają moje aspiracje technologiczne. Ich faworyzowanie finansowe pod przykrywką pragmatyzmu. Ich ograniczona wizja sukcesu, która nie mogła pomdrugeścić marzeń o Dolinie Krzemowej. Tej nocy siedziałem na łóżku otoczony listami akceptacyjnymi ze szkół, na które nie było mnie stać. Obliczałem, ile godzin musiałbym pracować, biorąc jednocześnie pełny wymiar zajęć, aby Stanford był możliwy. Matematyka była brutalna, prawie niemożliwa. Gdy w końcu zasnęłam, mój telefon rozświetlił się SMS-em od Kamili. Właśnie dowiedziałem się o Stanfordzie. Nie martw się.
Medycyna i tak zawsze była lepszym wyborem. Kiedyś podziękujesz mamie i tacie. Wyglądało na to, że nawet moja siostra zaakceptowała rodzinną narrację, że wykraczam poza należne mi miejsce. Dorastanie w domu Reyesów oznaczało wczesne zrozumienie swojej pozycji w rodzinnym ekosystemie. Mój ojciec, dr Gabriel Reyes, był szanowanym kardiologiem, którego rodzice imigranci poświęcili wszystko, by wysłać go na studia medyczne. Moja matka, Elaine, porzuciła karierę nauczycielki, aby wspierać jego awans w społeczności medycznej i wychowywać dzieci. Poświęcenia, o których regularnie nam przypominała. Camila od początku podążała wyznaczoną ścieżką. 3 lata starsza ode mnie, bawiła się zabawkowymi stetoskopami, podczas gdy ja rozbierałem elektroniczne zabawki, by zrozumieć ich obwody. Dołączyła do klubów przyszłych lekarzy. Ja budowałem komputery z odzyskanych części. Obserwowała naszego ojca w szpitalu. Uczyłem się języków programowania z książek w bibliotece. Nasi rodzice świętowali każdy krok Camili w kierunku medycyny. Jej zwycięstwa na targach nauki gwarantowały rodzinne obiady. Moje zwycięstwa w konkursach programistycznych na szczeblu stanowym spotykały się z uprzejmymi ukłonami. Kiedy Kamila została przyjęta do programu przedmedycznego UCLA, nasi rodzice zorganizowali wyszukane przyjęcie. Moje przyjęcie na studia informatyczne na Stanfordzie, jedne z najbardziej konkurencyjnych na świecie, spotkało się z dyskusjami na temat praktycznych aspektów finansowych. Nie czułem urazy do Camili, nie do końca. Ciężko pracowała na swoje osiągnięcia. A jej marzenie o zostaniu neurochirurgiem było szczere. To, co mi się nie podobało, to niekwestionowane założenie, że jej ścieżka była z natury bardziej wartościowa niż moja. Mimo to zachowałem spokój. Pomagałem jej uczyć się do egzaminów z chemii organicznej podczas rozmów wideo. Cierpliwie słuchałem jej narzekań na trudnych profesorów. Szczerze świętowałem jej sukcesy, wierząc, że pewnego dnia moje własne osiągnięcia otrzymają takie samo uznanie. Były też znaki ostrzegawcze, które postanowiłem zignorować. Kiedy potrzebowałem nowego laptopa do projektu kodowania w liceum, musiałem sam zarobić pieniądze, podczas gdy kurs przygotowawczy Camili do MCAT, dwukrotnie droższy, został pokryty bez pytania. Kiedy wyraziłem zainteresowanie letnim obozem kodowania, moja matka zasugerowała, bym zamiast tego opiekował się dziećmi z sąsiedztwa. W międzyczasie Kamila uczestniczyła w programie immersji medycznej w Chicago, w pełni finansowanym przez naszych rodziców. Twoja siostra potrzebuje tych doświadczeń do aplikacji na studia medyczne, wyjaśnił mój ojciec. Gdy zakwestionowałam te dysproporcje. Są one niezwykle konkurencyjne. Jakby 4% wskaźnik akceptacji Stanforda nie był konkurencyjny. Mimo to wierzyłam, że gdy udowodnię swoją wartość, gdy pokażę, że informatyka jest wartościową ścieżką, moi rodzice również dostrzegą mój potencjał. Trzymałem się tej nadziei przez cały ostatni rok, się o każde dostępne stypendium, pracując w weekendy w lokalnym sklepie elektronicznym i utrzymując doskonałe oceny. List akceptacyjny ze Stanford miał być moim potwierdzeniem.
Zamiast tego stał się najwyraźniejszym dowodem na to, że w oczach moich rodziców zawsze będę gorszą inwestycją. Córką, której marzenia stały się zbędne, gdy zabrakło środków. Lato po ukończeniu szkoły średniej minęło w mgnieniu oka. Podczas gdy moi koledzy z klasy cieszyli się ostatnimi beztroskimi miesiącami przed studiami, ja pracowałam na 3 etaty. Poranne zmiany w kawiarni, popołudniowe godziny w sklepie elektronicznym. A wieczorami pracowałem jako freelancer przy tworzeniu stron internetowych dla lokalnych firm. Spałem po 4 godziny na dobę, oszczędzałem każdy grosz i badałem pożyczki studenckie, aż paliły mnie oczy. Do sierpnia zaoszczędziłem wystarczająco dużo na mieszkanie i książki na pierwszy semestr. Zabezpieczyłem pożyczki na czesne i znalazłem pracę w niepełnym wymiarze godzin w dziale IT Stanforda. Nie będzie łatwo, ale zamierzałem to zrobić, ze wsparciem rodziców lub bez niego. W noc przed wyjazdem na studia moja rodzina zorganizowała małą kolację. Rozmowa toczyła się niemal wyłącznie wokół nadchodzącego semestru Kemily w UCLA Medical School, jej trudnych zajęć i genialnych profesorów. Mój zbliżający się wyjazd do Stanford był tylko refleksją, wspomnianą tylko wtedy, gdy wspomniałem o logistyce mojego lotu następnego dnia. Gdy kolacja dobiegła końca, mój ojciec zniknął w swoim gabinecie, wracając z kopertą, którą wręczył mi z ciasnym uśmiechem. Coś na pokrycie wydatków, powiedział. Chcielibyśmy więcej. W środku znajdował się czek na $500, mniej niż 1% rocznego czesnego w Stanford. Dziękuję, powiedziałem, chowając go do kieszeni. Później podsłuchałem rodziców w kuchni. Nadal uważam, że powinniśmy byli dać jej więcej, powiedziała moja matka. Stanford jest taki drogi. Już to przerabialiśmy, Eleno, odpowiedział mój ojciec. Mój ojciec odpowiedział, jego głos był zmęczony, ale stanowczy. Już i tak nadwyrężamy nasz budżet szkołą medyczną Kemily. Fernande wybrała tę ścieżkę, wiedząc, że nie możemy jej wesprzeć. Poza tym firmy technologiczne zatrudniają obecnie dzieci zaraz po ukończeniu szkoły średniej. W jej branży studia nie są tak potrzebne. Przypuszczam, że masz rację, westchnęła moja matka. Edukacja Kemily musi być najważniejsza. W końcu ma zostać lekarzem. Znajomy ból w klatce piersiowej zaostrzył się w coś nowego, jasność, która przebiła się przez lata usprawiedliwiania ich zachowania. Nie chodziło o kwestie finansowe. Nigdy nie chodziło. Moi rodzice po prostu dawno temu zdecydowali, w które marzenia córek warto zainwestować. Następnego ranka ojciec odwiózł mnie na lotnisko w milczeniu. Gdy zbliżaliśmy się do terminalu, w końcu przemówił. Wiesz, że jesteśmy z ciebie dumni, prawda? Pójście do Stanford to wielkie osiągnięcie. Ale nie takie, za które warto płacić, odpowiedziałem cicho. Zmarszczył brwi. To niesprawiedliwe, Fernando. Wyjaśniliśmy sobie naszą sytuację. Przytaknęłam, nie ufając sobie, że będę mówić dalej. Gdy wyjmowałam torby z bagażnika, niezręcznie objął mnie ramieniem.
Zadzwoń, gdy wylądujesz, powiedział. I pamiętaj, że jeśli sytuacja finansowa okaże się zbyt trudna, zawsze możesz przenieść się w bardziej przystępne miejsce. W tym momencie złożyłam sobie cichą przysięgę. Nigdy się nie przeniosę, nigdy się nie poddam. A co najważniejsze, nigdy więcej nie będę oczekiwać, że moi rodzice we mnie uwierzą. Od teraz będę wierzyć w siebie wystarczająco mocno dla nas wszystkich. Wszedłem do terminalu, nie oglądając się za siebie, niosąc ciężar moich rzeczy, pożyczek i świadomość, że naprawdę jestem zdany na siebie. Mój pierwszy semestr w Stanford był brutalną edukacją w zakresie braku snu. Wziąłem maksymalne obciążenie kursami, pracowałem 20 godzin tygodniowo w dziale IT i spędzałem weekendy pracując jako freelancer przy tworzeniu stron internetowych. Żyłem na ramenie i kawie, uczyłem się aż do utraty wzroku, a mimo to udało mi się dostać na listę dziekanów. Kiedy nadeszły ferie zimowe, nie było mnie stać na lot do Sacramento, więc zostałem w akademiku, jako jeden z niewielu studentów na prawie pustym kampusie. Zadzwoniłem do rodziców w Boże Narodzenie. Tęsknimy za tobą, Micha, powiedziała moja matka, jej głos trzeszczał przez słabe połączenie. Bez ciebie to już nie to samo. W tle słychać było śmiech i muzykę. Coroczne rodzinne spotkanie Reyesów w pełnym rozkwicie. Ja też za tobą tęsknię, odpowiedziałam, nie wspominając, że mogłabym tam być, gdyby zaoferowali mi pomoc w przelocie. Kamilla dostała same piątki w tym semestrze, dodał z dumą mój ojciec. Jej profesorowie mówią, że ma wyjątkowy potencjał. Jak ci idą zajęcia komputerowe, to kursy informatyczne, tato, i idą dobrze. Dostałam się na listę dziekanów. To miłe, powiedział tonem sugerującym, że to osiągnięcie było raczej oczekiwane niż wyjątkowe. Ta rozłąka jest ciężka dla nas wszystkich. Jest jeszcze czas, by przenieść się do Sacramento State na semestr wiosenny. Mógłbyś mieszkać w domu i zaoszczędzić pieniądze. Sugestia nie była nowa, tylko bardziej uporczywa. Każda rozmowa telefoniczna zawierała jakąś odmianę tej samej oferty. Poświęć swoje marzenia na rzecz czegoś bardziej praktycznego, bardziej lokalnego, bardziej zgodnego z naszą ideą sukcesu. Dobrze mi tu idzie, tato. To jest miejsce, w którym muszę być. Rozmowa zeszła na inne tematy, ale podstawowe przesłanie było jasne. Moi rodzice nadal uważali moją edukację na Stanfordzie za tymczasowy bunt, a nie uzasadnioną ścieżkę. Kiedy rozpoczął się drugi rok studiów, dodałem kolejną pracę do mojego obciążenia. Byłem asystentem profesora Jamesa Wilsona, którego praca nad sztuczną inteligencją rewolucjonizowała tę dziedzinę. Stanowisko było płatne ledwie na poziomie płacy minimalnej, ale oferowało coś bardziej wartościowego. Opiekę jednego z najbystrzejszych umysłów w informatyce. Pewnego wieczoru profesor Wilson zauważył moje zmęczenie, gdy zasnęłam podczas późnej sesji badawczej. Pani Reyes, powiedział, a jego głos mnie obudził. Kiedy ostatni raz spałaś dłużej niż 4 godziny, zamrugałam, próbując sobie przypomnieć. W zeszły weekend. Może. Zmarszczył brwi.
To nie jest zrównoważone. Twoja praca jest świetna. Ale się wypalisz. Nie mam wyboru, przyznałam. Moi rodzice wspierają tylko moją siostrę w szkole medycznej. Jestem zdana na siebie. Coś w jego wyrazie twarzy się zmieniło. Przyjdź jutro do mojego biura. Chcę dokładniej omówić twoje badania. Następnego dnia profesor Wilson zaproponował mi udział w swoim najnowszym projekcie. Badanie, które wiązało się ze stypendium trzykrotnie wyższym niż to, które zarabiałem jako asystent naukowy. Praca była wymagająca i bezpośrednio związana z moimi zainteresowaniami uczeniem maszynowym. To nie jest działalność charytatywna, wyjaśnił, widząc moje wahanie. Twoje algorytmy poprawiły wydajność naszego ostatniego projektu o 22%. Zasłużyłeś na to. Po raz pierwszy od przyjazdu na Stanford mogłem nieco skrócić swoje godziny pracy. Mogłem od czasu do czasu kupić świeże produkty spożywcze zamiast ramenu. Mogłem odetchnąć. Kiedy zadzwoniłem do rodziców z wiadomością, ich reakcja była letnia. To miłe, kochanie, ale czy w badaniach jest pewność zatrudnienia? Zapytała moja matka. Kamila właśnie została przyjęta na prestiżowy staż w szpitalu. To praktycznie gwarantuje jej miejsce na rezydenturze. Porównanie było automatyczne, odruchowe. Moje osiągnięcia zostały natychmiast porównane z osiągnięciami moich sióstr i okazały się niewystarczające. Tej nocy wpatrywałam się w swoje odbicie w lustrze w łazience, zmęczenie wyryte w ciemnych kręgach pod oczami, pomimo nieco mniejszego obciążenia pracą. Głos w mojej głowie, który zawsze szeptał udowodnij im, że się mylą, stawał się coraz trudniejszy do usłyszenia pod ciężarem ich ciągłego odrzucania. Może mieli rację. Może podążałem za głupim marzeniem, skazanym na rozczarowanie, podczas gdy Kamila kroczyła pewną ścieżką do sukcesu. Ta myśl przerażała mnie bardziej niż jakakolwiek całonocna impreza. Na ostatnim roku studiów wszystko się zmieniło. Profesor Wilson przedstawił mnie doktorowi Sanjayowi Patelowi, swojemu byłemu studentowi, który założył odnoszący sukcesy startup zajmujący się sztuczną inteligencją i odwiedził Stanford w celu rekrutacji talentów. Po zapoznaniu się z moją pracą, dr Patel zaproponował mi letni staż w swojej firmie w San Francisco. Staż był na tyle płatny, że w końcu mogłem rzucić inne prace. Przez 3 miesiące pracowałem u boku genialnych inżynierów opracowujących algorytmy pomagające firmom w optymalizacji ich działalności. Mój konkretny projekt, system modelowania predykcyjnego do zarządzania łańcuchem dostaw, przykuł uwagę zespołu wykonawczego. Ostatniego dnia dr Patel wezwał mnie do swojego biura. Chcielibyśmy zaoferować Ci stanowisko po ukończeniu studiów, powiedział. Twoja praca tego lata była wyjątkowa. Wynagrodzenie, które wymienił, było wyższe niż wyobrażałem sobie zarabiać nawet kilka lat po ukończeniu studiów. Po raz pierwszy mogłem zobaczyć jasną ścieżkę rozwoju, która nie wymagałaby wyczerpującej pracy. Kiedy zadzwoniłem do rodziców z wiadomością, Ich reakcja była niespodziewanie entuzjastyczna. Prawdziwa oferta pracy! Wykrzyknęła moja matka. Może jednak jest coś w tej informatyce. Mój ojciec zadawał pytania na temat firmy, stanowiska i branży. Po raz pierwszy wydawali się być pod wrażeniem. Ich nowo odkryte zainteresowanie wydawało się uzasadnione. Ale coś w tym również mnie niepokoiło. Dlaczego zewnętrzne potwierdzenie ze strony firmy miało dla nich większe znaczenie niż moje osiągnięcia akademickie? Dlaczego pieniądze nagle sprawiły, że moja ścieżka stała się legalna, skoro pasja i ciężka praca nie wystarczyły? Odepchnąłem te pytania na bok, skupiając się na ostatnim roku studiów i pracy, która czekała na mnie po ich ukończeniu. Pozwoliłem sobie nawet na nadzieję, że być może moi rodzice w końcu mnie dostrzegli, naprawdę dostrzegli, po raz pierwszy. Potem nadeszło święto dziękczynienia. Zaoszczędziłem wystarczająco dużo pieniędzy na mój staż, by polecieć do domu i podzielić się moimi doświadczeniami z rodziną. Rozmowa przy obiedzie zaczęła się dość przyjemnie, od pytań o moje zajęcia i ofertę pracy. Ale nieuchronnie uwaga przeniosła się na Kamilę, która miała własne wieści. Zostałam przyjęta na rezydenturę neurochirurgii w Johns Hopkins, ogłosiła, promieniejąc. Moi rodzice wybuchnęli podekscytowaniem, a mama wręcz rozpłakała się z dumy. Mój ojciec zaproponował toast, a jego głos był pełen emocji, gdy ogłosił, że jest to najbardziej dumny moment dla rodziny Reyesów. Uśmiechnęłam się i szczerze pogratulowałam siostrze. Jej osiągnięcie było imponujące i ciężko na nie pracowała. Ale w miarę upływu wieczoru kontrast w reakcjach na nasze sukcesy stawał się coraz bardziej widoczny. Moja oferta pracy zasługiwała na krótkie uznanie. Rezydencja Kamili zdominowała cały weekend, dzwoniono do krewnych, ogłaszano ogłoszenia i zorganizowano specjalną kolację z tej okazji. Ostateczny cios nadszedł, gdy późnym wieczorem podsłuchałem rodziców w kuchni. Nadal uważam, że podjęliśmy słuszną decyzję, wspierając Kamilę w szkole medycznej, powiedział mój ojciec. Zobacz, jak to się opłaca, Hopkins. Absolutnie, zgodziła się moja matka. Chociaż muszę przyznać, że jestem zaskoczona, że Fernande tak dobrze radzi sobie z tymi komputerami. Kto by pomyślał? Zawsze była zaradna, odparł mój ojciec. A teraz będzie miała dobrą pracę, nawet jeśli nie tak prestiżową jak medycyna. Nieźle jak na naszą praktyczną strategię inwestycyjną, co? Ich śmiech był jak nóż wbity w moją klatkę piersiową. Po tym wszystkim, nieprzespanych nocach, wielu pracach, doskonałości akademickiej pomimo przytłaczających szans, nadal postrzegali mój sukces jako szczęśliwy wypadek. Zaskakujący wynik córki, w którą nie wierzyli na tyle, by ją wspierać. W tamtej chwili coś we mnie stwardniało. Potrzeba ich aprobaty, uznania, dumy, która napędzała mnie przez lata.
W końcu umarła. W jej miejsce pojawiło się coś potężniejszego. Absolutna pewność, że zbuduje przyszłość tak niezaprzeczalną, że będą zmuszeni uznać to, co odrzucili. Nie dla ich dobra, ale dla mojego. Po ukończeniu studiów rzuciłem się w wir pracy w Petel Systems z tą samą intensywnością, która prowadziła mnie przez Stanford. System modelowania predykcyjnego, który uruchomiłem jako stażysta, stał się moim głównym projektem i rozszerzyłem go na nowe branże i zastosowania. Dr Petel stał się kimś więcej niż szefem. Był mentorem, który dostrzegł mój potencjał i rzucił mi wyzwanie, abym wykroczył poza to, co uważałem za możliwe. Pod jego kierownictwem zgłosiłem swój pierwszy patent, prezentowałem na konferencjach branżowych i zbudowałem reputację innowacyjnego rozwiązywacza problemów. 2 lata po rozpoczęciu kariery, przy kawie w firmowej kuchni, dr Petel zadał pytanie, które zmieniło moją trajektorię. Czy kiedykolwiek myślałaś o założeniu własnej firmy, Fernande? Roześmiałam się, zakładając, że żartuję. Mam zaledwie 24 lata. Nie mam takiego doświadczenia. Masz więcej, niż ci się wydaje, powiedział poważnie. Twój algorytm łańcucha dostaw ma rewolucyjny potencjał wykraczający poza to, co tu robimy. Może być podstawą czegoś większego. W ciągu następnych tygodni odbyliśmy kilka rozmów na temat przedsiębiorczości, możliwości rynkowych i logistyki zakładania firmy technologicznej. Dr Petel zaproponował, że skontaktuje mnie z inwestorami, którzy mogliby być zainteresowani moimi pomysłami. Dlaczego pomagasz mi w ten sposób? Zapytałem w końcu. Jeśli mój algorytm ma tak duży potencjał, czy nie chciałbyś go tu zatrzymać? Uśmiechnął się. Ponieważ 20 lat temu James Wilson zrobił to samo dla mnie. Tak właśnie działa Dolina Krzemowa, Fernando. Identyfikujemy talenty i pomagamy im się rozwijać, nawet jeśli oznacza to obserwowanie, jak opuszczają gniazdo. Dzięki wskazówkom dr Petele i zachęcie profesora Wilsona opracowałem biznesplan dla platformy optymalizacji łańcucha dostaw opartej na sztucznej inteligencji o nazwie Logix AI. Koncepcja była ambitna. System, który mógłby przewidywać wąskie gardła, sugerować poprawę wydajności i dostosowywać się do zmieniających się warunków w czasie rzeczywistym. 6 miesięcy później stanąłem przed panelem inwestorów Venture Capital, przedstawiając swoją wizję z pewnością siebie kogoś, kto dawno temu nauczył się wierzyć w siebie, gdy nikt inny tego nie robił. Dwóch inwestorów wyraziło zainteresowanie, oferując finansowanie zalążkowe, które pozwoliłoby mi opuścić Petel Systems i zbudować mały zespół. Zadzwoniłem tej nocy do rodziców, spodziewając się, że będą zaniepokojeni moim odejściem ze stabilnej pracy na rzecz niepewności związanej z przedsiębiorczością. To wspaniała wiadomość, powiedziała moja matka.
Zaskakując mnie. Własna firma. To wciąż bardzo wczesny etap, ostrzegłem. Większość startupów upada. Ale wyobraź sobie, jeśli się uda, dodał mój ojciec z nieoczekiwanym entuzjazmem. W końcu technologia to przyszłość. Ich wsparcie wydawało się obce, niemal wstrząsające po latach sceptycyzmu co do mojej ścieżki. Dopiero w dalszej części rozmowy zrozumiałem, co się zmieniło. Twoja siostra zmaga się trochę ze swoją rezydencją, zwierzyła się moja matka. Godziny pracy są brutalne, a polityka w szpitalu trudna. Zastanawia się, czy dokonała właściwego wyboru. Ach. W równaniu rodziny Reyes moje akcje wzrosły, podczas gdy Camilla chwilowo spadła. Ich wsparcie nie dotyczyło moich osiągnięć. Chodziło o zmianę strategii inwestycyjnej. Uświadomienie sobie tego powinno boleć, ale zamiast tego poczułem się lepiej. Nie potrzebowałem już ich potwierdzenia, aby poznać swoją wartość. Wczesne dni Logix AI były równie wyczerpujące jak mój czas na Stanfordzie. Ale z jedną zasadniczą różnicą. Każda godzina pracy budowała moją wizję, a nie tylko pomagała mi przetrwać. Mój mały, czteroosobowy zespół działał w przerobionym magazynie w Oakland, żyjąc na kawie i determinacji, gdy rozwijaliśmy naszą platformę. Mierzyliśmy się z niepowodzeniami, wyzwaniami związanymi z kodowaniem, obawami konkurencji, malejącymi funduszami, ale z każdą przeszkodą pojawiały się innowacje. W drugim roku działalności mieliśmy już działający prototyp i trzech pilotażowych klientów chętnych do przetestowania naszego systemu. Wtedy nadszedł moment, którego obawia się każdy startup. Kończyły nam się pieniądze i nie było jasnej drogi do dodatkowego finansowania. Gdy przygotowywałem się do powiedzenia mojemu zespołowi, że być może będziemy musieli zamknąć nasze drzwi, przyszedł nieoczekiwany e-mail od Takate Industries, japońskiego giganta produkcyjnego. Chcieli demonstracji. 10 lat po tym, jak moi rodzice odmówili opłacenia mojej edukacji w Stanford. Stałem w lśniącej siedzibie Logix AI w centrum San Francisco, wpatrując się w e-mail, który wciąż wydawał się surrealistyczny. Takate Industries nie tylko zdecydowała się wdrożyć nasz system w swoich globalnych operacjach, ale także poprowadziła rundę finansowania, która wyceniła Logix AI na 300 milionów dolarów. Nasza runda serii C została właśnie zamknięta z 40 milionami dolarów nowego finansowania. Podróż z magazynów Oakland do tego momentu była żmudna, ale ekscytująca. Nasz zespół rozrósł się do 60 pracowników. Lista naszych klientów obejmowała gigantów produkcyjnych na trzech kontynentach. A ja, córka, której potencjał został kiedyś odrzucony jako niewystarczający, byłam teraz dyrektorem generalnym jednej z najszybciej rozwijających się firm AI w kraju. Przez interkom odezwał się głos recepcjonistki. Pani Reyes, pani rodzice przyszli się z panią zobaczyć. Nie zapraszałam ich. Rozmawialiśmy od czasu do czasu w święta.
Ale nigdy wcześniej nie odwiedzili mojego biura. Zaciekawiona, poinstruowałam ją, by ich przysłała. Weszli do mojego narożnego biura z szeroko otwartymi oczami, podziwiając sięgające od podłogi do sufitu okna z widokiem na Bay Bridge, eleganckie meble i nagrody wyłożone na ścianach. Moja matka objęła mnie, podczas gdy ojciec stał niezręcznie, ściskając gazetę. Widzieliśmy artykuł w Wall Street Journal, wyjaśnił, podnosząc sekcję biznesową, w której Logix AI zajmowało poczesne miejsce. 40 milionów dolarów, dlaczego nam nie powiedziałeś? To był pracowity czas, odpowiedziałem, gestem zachęcając ich, by usiedli. Jesteśmy tacy dumni, tryskała moja matka, a jej oczy katalogowały każdy szczegół mojego sukcesu. Zawsze wiedzieliśmy, że masz w sobie to coś. Ojciec odchrząknął. Właściwie to chcieliśmy o czymś z tobą porozmawiać. Zastanawialiśmy się nad naszą emeryturą, a możliwości inwestycyjne są tak rzadkie. Zastanawialiśmy się, czy byłoby miejsce na rodzinną inwestycję w Logix AI. To był prawdziwy powód ich niespodziewanej wizyty. Uśmiechnąłem się. Pozwólcie, że coś wam pokażę. Zaprowadziłem rodziców z mojego biura do długiego korytarza, gdzie seria oprawionych w ramki wyświetlaczy opisywała historię Logix AI. Pierwsza ramka zawierała mój list akceptacyjny ze Stanford wraz z kubkiem makaronu ramen zakonserwowanego w żywicy. To tutaj wszystko się zaczęło, wyjaśniłem. Trzy prace, 4 godziny snu w nocy i makaron instant na każdy posiłek. Przenieśliśmy się na dół korytarza, gdzie można było zobaczyć moje pierwsze patenty na algorytmy, listy odrzucające od pierwszych inwestorów i zdjęcie naszego oryginalnego zespołu w magazynie w Oakland. Każdy krok był walką, kontynuowałem, obserwując, jak ich miny zmieniają się z zakłopotania na dyskomfort. Każdy kamień milowy wymagał poświęcenia i zwolenników, którzy naprawdę wierzyli w naszą wizję. Ostatnia ekspozycja zawierała umowę Takate Industries i zdjęcie naszego obecnego zespołu kierowniczego, błyskotliwych umysłów, które dołączyły do Logix AI, gdy był to jeszcze ryzykowny zakład. Nasza polityka inwestycyjna jest bardzo konkretna, powiedziałem, zatrzymując się przed ostatnią klatką. Sprowadzamy tylko partnerów, którzy wykazali się wiarą w nas podczas trudnych początków. Ludzi, którzy widzieli w nas potencjał, gdy inni go nie dostrzegali. Twarz mojego ojca poczerwieniała. Jesteśmy rodziną, Fernando. Z pewnością to się liczy. Zgodziłam się. Właśnie dlatego to założyłam. Pokazałem im broszurę Fundacji Logix AI, która zapewniała pełne stypendia obiecującym studentom w dziedzinach STEM, którym brakowało wsparcia finansowego ze strony rodziny. Każdego roku finansujemy 20 studentów, którzy przypominają mi mnie w wieku 18 lat, pełnych potencjału, ale którym powiedziano: Że ich marzenia nie są praktycznymi inwestycjami. Moi rodzice stali w milczeniu, w końcu rozumiejąc. Nie potrzebuję rodzinnych inwestorów, powiedziałem łagodnie. Ale ci studenci potrzebują kogoś, kto w nich uwierzy. To jest lekcja, której się od ciebie nauczyłem, choć być może nie ta, którą zamierzałeś przekazać. Gdy wyszli, stonowani i zamyśleni, wróciłem do swojego biura, gdzie czekała prawdziwa praca, nie zemsta, ale przyszłość, którą budowałem dla siebie, jeden algorytm na raz.